Poziomy bonusowe. Część 10. Odcinek 43. Sztuka kasztana odbijania i nim biegania. Cześć, witajcie, jestem Pawlinson96, a to jest kolejny odcinek z serii Świat Kangurka Kao. Przed nagraniem tego odcinka myślałem, że coś jest nie tak i nie da się nagrywać i rzeczywiście nie myliłem się. Nie dało się nagrywać tej gry, nagrywając grę, kiedy miałem ustawione w programie. Nie wiem czemu, nic nie zmieniałem. Wszystko było tak samo cały czas i nagle po prostu z dnia na dzień przestało działać. I znalazłem sposób, żeby to obejść, jak zwykle oczywiście, ponieważ poprzednio na początku rundy drugiej był taki problem, że był problem z dubbingiem. No to cóż, opanowałem to zapisując w tle film, dzięki temu dubbing i wszystkie scenki działają poprawnie, jeśli chodzi o tą grę. Niestety tuż przed końcem serii natrafiłem na kolejny problem, którym było właśnie problem z nagrywaniem. Wywalał błąd OpenAvio Error 13. Jak to obejść? Po prostu grę odpaliłem w trybie okienkowym i zamiast nagrywać, znaczy zamiast ustawień nagrywania gry w programie do nagrywania, to ustawiłem nagrywanie ekranu i obrysowałem ekran wokoło tego okienka. Oczywiście wiadomo, najpierw sobie odpowiednio je troszeczkę powiększyłem, żeby nie było zbyt duże. Znaczy, żeby nie było zbyt małe. No a żeby zbyt duże, to oczywiście też, żeby nie było, bo dzięki temu mam teraz podgląd dokładnie na czas. Ale nie wiem, jaki to ma sens mieć podgląd na czas, skoro... No cóż, jedyny taki sens, że widać, czy film się nie zlagował. Jeśli sekundy przeskakują co sekundę, no to znaczy, że działa wszystko dobrze. Jeśli przeskakują co 2 sekundy, to znaczy, że coś się laguje i wtedy warto przerwać nagranie. Teraz będę o tym wiedział, bo mam na to podgląd bezpośredni. No i więc to, ale niestety już przekazałem informację, że jest problem z nagrywaniem i nie chce się nagrać odcinek, dlatego będę musiał albo sprostować z tym, albo nie wiem, co z tym zrobić. Na pewno wyślę wtedy... A może po prostu... Nie, zwiastun, wystarczy sam zwiastun, że są odcinki. To po prostu powinno wystarczyć. Ewentualnie napiszę na karcie społeczność slash dyskusja. Jako komentarz oczywiście, bo nie wiem niestety, jak się pisze posty. Dobra, a my w takim razie zaczynamy.
Przerwałeś przygodę.
A tak, i nie bez powodu przerwałem przygodę. W takim razie wchodzimy do bonusu, do poziomu dodatkowego, który odblokowaliśmy.
Gra składa się z dwóch powtarzających się rund, ataku i obrony. W pierwszej rundzie Kao musi odbić kasztana najdalej jak potrafi. Musi mocno uderzyć swym ogonem, gdy gnom rzuci kasztana ze środka pola. Siłę uderzenia pokazuje pasek w dolnej części ekranu. Odbijasz, naciskając przycisk ataku. Uderzenie będzie słabe, jeśli pasek będzie pusty lub zielony. Po uderzeniu Kao biegnie przez bazy, zdobywając punkty. Każda baza to jeden punkt. Rytmiczne naciskanie na przemian przycisków ataku i akcji spowoduje, że Kao będzie biegł szybciej. Runda kończy się, gdy kasztan dobiegnie do pierwszej bazy lub gdy Kao dotrze do ostatniej bazy, zdobywając 4 punkty. W drugiej rundzie zmieniacie strony. Teraz Kao się broni. Musisz rzucić kasztanem, tak aby gnom nie mógł go dobrze odbić. Siłę rzutu pokazuje pasek w dolnej części ekranu. Rzucasz, naciskając przycisk ataku. Jeśli rzucisz, gdy pasek będzie pusty lub zielony, gnom bez trudu mocno odbije kasztana. Będzie mógł spokojnie zdobyć punkty, przebiegając przez bazy. Runda kończy się, gdy gnom przebiegnie przez wszystkie bazy lub gdy kasztan dobiegnie do pierwszej bazy. Rytmiczne naciskanie na przemian przycisków ataku i akcji spowoduje, że kasztan będzie leciał szybciej.
Jak widzicie, jest to najdłuższa cutscenka w poziomie bonusowym. Wcześniej były krótsze, a to jest rekord, jeśli chodzi o długość cutscenki. Oczywiście to będzie tak zwany baseball. Chyba tak się nazywa ta gra. Amerykańska gra. No i my tutaj będziemy, tylko że tutaj zamiast piłki jest kasztan, który będzie odbijany i rzucany. I będziemy też nim biegać. Dobra. No to zaczynamy w takim razie. Oczywiście przycisk akcji klikamy, żeby rozpocząć. I klikamy oczywiście potem, żeby napełnić pasek aż do czerwonego. No i klikamy oczywiście to, żeby zrobić jak najwięcej punktów. Dobra, udało się, za pierwszy raz zawsze się udaje 3 punkty, chociaż nie wiem, możliwe, że są jakieś inne, dobra. O. Dobrze. Teraz następna runda w takim razie. Znaczy, no, są po dwie rundy. Jedna runda i druga runda. Teraz odbijamy. Im dalej go odbijemy, tym lepiej. Oczywiście wtedy musimy zdążyć dobiec. Teraz mamy 4 punkty. Teraz on odbija. Gnom. Oczywiście to jest losowe najwyraźniej, bo był czerwony pasek i mimo to odbił. No, oczywiście musimy uważać, żeby jednak zdążyć odbić, bo czasami się nie udaje. O, teraz odbił losowo, bo był czerwony pasek.
Dobra, my też tak odbijamy. Dobra, Kao też odbija. Sztuka walki jest ostatnia. Dobra, udało się. Nie wiem, chyba nie może być czerwony pasek. Bo wtedy on odbija za daleko. Dobra, my musimy mieć czerwony. Zobaczę, spróbuję w ten sposób. O, widzicie, wtedy nie odbija za daleko. No, stracone punkty. Nie wiem, to jest chyba różnica, nie ma różnicy. Nie udało się, nie ma punktu. No właśnie, on to losowo robi, to nie ma wpływu niestety na to. No. No, to się No właśnie, to jest losowe. Dobra. Dobra, udało się. 32 punkty. Udało się. No, teraz znowu za daleko. Jakiś problem z chodzeniem na ten kasztan. No i straciłem punkt, okazję na punkty. Dobra. No coś mi znowu nie chciało działać.
No coś się zmęczyłem chyba. Bo już drugi raz to nagrywam. Ale wygrałem, więc to się liczy. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa. No i pozdrawiam.